Hej kochani, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku z Crab Goda. No i zaczynamy głębszą otchłań, 2000 metrów pod wodą. Masakra. Ostatnia plansza. Jestem bardzo ciekawa, <laughs> co się wydarzy, jak ją skończymy. Jeżeli uda się skończyć, mam nadzieję, że nie będzie jakaś trudna. Mamy 3 bardzo brzydkie zagrożenia. Nie mamy nowych krabików niestety. Będzie tylko jeden budowniczy. No cóż. Stopiony szczyt. Wulkan. Bardzo głęboko. Ja tu już na sam początek myślę, że weźmiemy mury. Aha, i tu już wy zaatakujecie. Ale mamy tak. Fungia, robaki, gąbka i wachlarz. Te dwa zostawimy w zależności od tego, co nam będzie potrzebne, nie? 800 jedzenia mamy zebrać. Ojej, jak tu jeszcze wrono. Dziobogłowiec, koralowiec spiralny 8. Koralowiec spiralny 8. Tu bierzemy po jednym i 3 zostawiamy. O, a tu nie ma koralowca spiralnego nigdzie, to jest najlepsze. Gdzieś tu dalej chyba będzie. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Bo ty chyba jesteś jedyny, który usuwa. Mamy jednego budowniczego, więc lecimy tu z ulepszeniami, żebym się nie pogubiła. Ulepszamy przede wszystkim mur. Tylko najgorsze jest to, że po lewej stronie nie mamy żadnego muru. Mamy coś na wzór muru, ale to nas chyba nie ochroni. No ale mamy... Jak to jest czerwono? To jajo jakie jest wielkie! O mamo! O mamo. Ulepsz fungię na trzeci poziom. Mamy aż 3 ogrodników. To na trzeci poziom, to na trzeci poziom. Już zniszczyłeś? Dobrze. I co tu w ogóle jest? Aha. Rozbij. Pułapka szybko. I wykop skarb. Mamy jeszcze... Nie mamy za bardzo czasu. Powiedz, że zdążysz zrobić tę pułapkę chociaż jedną.
O nie. Dajesz tą pułapkę. Uciekaj! Nie! Ej, czy oni mi zabijają kraby? Aha. A gdzie są moi... Co się właśnie wydarzyło? Ja właśnie straciłam kraby. Mamy dwóch myśliwych tylko. Nie wiem, hermit. Myśliwy. Co tu się wydarzyło? O nie, jak my to przetrwamy teraz? Myśliwy, myśliwy. Pająk, ale sobie pożyłeś? Kati? Ło. No właśnie. Spiralny jest potrzebny, nawet dwa, to trzy spiralne chyba, tak? I do tego. No, to aż trzy spiralne. Ale to później będziemy mogli sobie usunąć. Kurczę, teraz nie wiem, co robić. Bo my mamy budowniczego jednego. Weź zbieracza na razie, żeby to jedzenie jak najszybciej uzbierać i stąd spadamy. <laughs> To by się przydało zaatakować, bo przecież oni nas tutaj zjedzą. Trzech mam tylko, trzech. Ale ładnie. A czemu to nie wyszło? Ale szybko ci to idzie. Ło! No wiedziałam, że przylezie jakiś jeden. To pułapkę proszę zbudować. Pewnie zaraz z lewej strony przyjdą, nie? Jak na złość. Ja cię kręcę, ale lipa. Dawaj, dawaj.
A, już się zastanawiam, co to za dźwięk. Zdążysz wykopać ten skarb? Bo nie, nie rób tego. Tu chodź. A oni nam pozżerali? Nie, nie pozżerali. Czekajcie, bo ta lewa strona też mnie trochę martwi. Ale może dopóki tego nie rozbiję, to oni nie przyjdą z lewej? To jest zastanawiające. Tylko idą tu. No idźcie za mury! <laughs> Tu są dwie pułapki, a oni sterczą. Tu zamiast iść sobie ładnie za mury. No idą te. Tych to się najbardziej boję. Bo te to jak chrupną, to kurczę już po moich tych jest. Nie bij go młotkiem, tylko uciekaj. Ajajaj. Dobra, usuń. Usuń. A, i tu już zepsuli tą pułapkę. Okej. Zrobimy tak. 6 i tu jest na drugim 8 będzie. Dobra. Co tu jeszcze jest potrzebne? Dziobo coś tam. To jest ten? Nie, to był ten chyba oto. Ukwiał 10 razy. A ukwiał to jest oczywiście... No oczywiście, że... No jak mam teraz zrobić ukwiał jednocześnie? Z trzema tymi. Jak mam tylko jedną postać, chyba że po lewej stronie będzie. Ajajajajaj. Chyba że to im zwiększę. A czemu była? Aha, bo buławik to jest rybka, która po prostu umiera. No wynocha stąd, bo zaraz będą was atakować. Już mi stąd. Proszę tu ulepszyć jeszcze te. Dobra, i zbierać żarcie.
Tu macie do rozbicia. Tu do usunięcia, tu do rozbicia. Ło, ale się zrobiło. Wachlarz do... Nie wiem, czy to usuwać. Lecz na razie nie. Udało się chyba rozbić. Co robisz? Ulepszasz tu? Dobra. Też możesz ulepszyć. 10 ukwiałów, kurczę. <laughs> Dawaj tą pułapkę do następnego poziomu. Temu bardzo wolno na przykład idzie. Tyle ma bonusów, szybkość upraw. Aha, i rosną te. Kałamarnica, buławik, świetlik. Dobra, zostawimy na trzecim poziomie. I co, idą z której strony? Nie mówcie, że z lewej przyjdą. Idą z lewej. Im ten kamień w ogóle nie przeszkadza. Tu jest kolejny. Aha. Dobra, poczekamy, aż noc minie. Zbierać to żarcie. A ten cały na G... Garbik. Jeleniorogi i... Też znowu była chyba ta podstawka. Mam 12. No zaraz zobaczymy. Dobra, noc się już kończy. Możesz się brać za usuwanie. To są trzecie poziomy. Nie wiem, co będzie potrzebne. Nawet w połowie jeszcze nie jesteśmy. Zbierajcie to żarcie szybciej. Ja chcę stąd <laughs> uciekać.
Ja chcę stąd uciekać. O ja, ile mu to będzie... Dobra, to może wy... Aha, napraw mur to jest budowniczy też. Bo mamy... Czego mamy dużo? Tu mamy 3 kolejne. Dawaj, ulepszać te pułapki. Jeden budowniczy, 3 zbieraczy. 3 wytwarza wiarę. Na razie okej, zaraz ich zmienimy ewentualnie jeszcze na wojowników. Mamy tylko 3 wojowników. Ale bym zlamiła na samym początku gry. Dawaj, dawaj. Bo tu trzeba jakiś gruz znaleźć. Dawaj tu pułapkę. Może nie tyle mury, co po prostu pułapka. No, duże to jest bardzo. No i co my tu mamy? Fungi 14. O mamo. 14 fungi. 3, 6, 9 na 2 na... No to masz fungię. I w sumie to nam już wystarczy. Ulepsz. Ulepsz. Aha, nie mam, dobra. Idą, z lewej idą. Ty z tym młotkiem to się po prostu, chłopie, no ogarnij, nie? Nie wiem, ulepsz mur. A tą pułapkę postawił w końcu? Tak, postawił troszkę. Pułapka na pierwszym poziomie, zawsze coś tam zjedzie. Dobra. Co wy pomagacie, czy co robicie? Siup. Jest cały czas tego jednego. A co on tutaj potrzebował? Ukwiału. Delfin nam pomaga. Znaczy, no to nie jest delfin, ale ja na to mówię delfin, bo on jest taki bardzo delfinkopodobny. Ukwiał to my mieliśmy tutaj 3, 6. Rozbij. Żebyś miał co robić, żebyś się z tym młotkiem tam nie atakował.
Dobra. Idzie jeszcze wielkolud. A jak nasz ten król w ogóle? Jakiś taki wielki się zrobił, dziwny. Dzień piąty. O, uciekają, jak za dnia przyjdą. Zbuduj pułapkę. Oczyść, wykop skarb. I tu potrzebujemy, żeby te garbiki tak się pojawiły. Jeden ten i jeden. Dawać wiarę, dawać wiarę, dawać wiarę. Teraz które ja tu postawiłam? Łosiorożny, to teraz jeleniorogi. Dobra. To 1 na 1? Tak. No i ukwiałów 8, błazenków 9, świetlików 14. O mało, ja chyba muszę to po kolei zacząć robić. Nie mogę robić wszystkich naraz, bo to się źle skończy. Prawda? Ulepsz pułapkę. Tu nam brakuje... O nie, łaski nam brakuje. Dawać, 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 dawać łaskę. Dobra. No nie, zginął jeden! Cholercia! O nie! Już można było kliknąć. To dlaczego były dwa? Nagle. Coś cię zeżarło, kolego. Cholercia, no. No dobra. Tutaj fungi jeszcze jednej brakuje, o. A co to jest danina wysokości -5 na -5? To też nie wiem. O! Danina wysokości... Aha, łaska, no tak. A tu tą fungię? Mamy to. Odpraw rytuał, dobra. 800 łaski jednorazowo. Obrażenia od ataku. Koszt, bierzemy obrażenia od ataku. Dobra. Fungi mamy milion. 1 500 100 900. Garbiki potrzebują chyba błazenków. A błazenki to tych meduz. No to weźmy jeszcze meduzy jedne. O, uciekła. Ty z młotkiem! Weź, nie wiem, ulepsz mur.
O, patrzcie, jak sobie radzi ładnie. Do tego pułapki. No. Dobrze jest. Czemu ten początek był taki zły? No bo nie ma kto nam pomagać. No. Aha, bo ty tam idziesz teraz. Ale to chyba już po ataku. Okej. Mamy 19 łaski, no to rzeczywiście pięknie. Boisz się tu podejść? <laughs> Boi się chyba. Chyba się boi. Zobacz, ślimaczek tu sobie chodzi. No dobra, to poczekasz, dzień wstanie. A nie mam... No pokaż jeszcze jeden. A to nie garbik, to buławik był. To są buławiki. Ukwiał jeszcze jeden. Fungia. Fungia, gąbka. A który to jest ukwiał? To trzeba pousuwać. Aha, to są ukwiały, dobra. A my tu mamy jeszcze kawałeczek. Strasznie duży. Błazenki mają bardzo dużo tutaj możliwości, żeby się rozrosnąć, nie? Się przestraszyłam. Mhm. Ulepszać, usuwać, ulepszać, usuwać. Cały czas czekamy na delfinka. Są dwa! Naciskaj! Yeah! <laughs> Myśliwi mogą się przygotowywać do walk, zyskując tymczasową premię do obrażeń. O! 800 łaski, zasięg ataku. O, to też fajne. Ale dobra, weźmiemy objawienie przygotowania. Nie wiem, jak to działa. Prepare. A, dobra, to przed nocą zrobimy. Dobra, to mamy z głowy. To już się nie skupiamy. Teraz to mamy zrobione. To mamy zrobione. Czyli mamy dwa kamienie ogarnięte. Czekaj, panie z młotkiem, rozbij.
No i co dostaniemy? Nic? Aha. Może stołowy i może mózgowy. Rozbij. Tu jest wszystko na maksa, tylko tej fungi <laughs> mamy milion. To w sumie został nam... A gdzie jest pułapka? A miałam prepare zrobić. Tyle z mojego... No nie, zabili mi kraba, no. Jezus. A gdzie jest ta pułapka, co miała być? Możecie się wycofać? Jak zrobić, żeby oni się wycofali? Nie no, atakuj. Znaczy budowniczy, ty nie... Co oni tu żrą? Moje... Gdzie jest drugi? A on gdzieś tu jest w ogóle. Atakuje. Ten pułapkę ulepszę zamiast atakować. Ech. No dobra, raz, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 11. Jeden znowu zginął, tak. Ech. Kto tu biedny zginął? Myśliwy hermit. Ajajaj. Boli to. Nie żyje. Zjedzony sprawca. A, usuń. A zażarli mi to. Moje te. <laughs> Świetliki. Dobra, to teraz co zrobić, żeby tych świetlików było? Kolonia robaków. Okej. To nie jest to podłoże. Tu mamy. Mamy 800, zmywamy się stąd chyba. Zmywamy się stąd. Wykluj jajo. Chcesz wykluć swoje jajo, gra dobiegnie końca, a jajo zostanie uczczone. Tak. Zobaczmy, jak będzie wyglądało koniec rozgrywki. Kliknij, aby wykluć święte jajo.
No ile razy mam klikać? Moje oczy, nie lubię, jak tak się ekran trzęsie. <laughs> Mi się wtryniły jeszcze rekiny. <gasps> Ten stary jak się rozdarł. I wyszedł nowy, piękny nowy król. Ukończone poziomy 10, krabiki łącznie 19, pożywienie, liczba przetrwanych, poziom trudności. Zacznij nową migrację. Czy... Dziękuję. A zacznij nową migrację, jak naciśniemy? To jest to samo, co na początku? Próby morza. Wybierz modyfikację, która urozmaici grę i zwiększy jej stopień trudności. Za przejście próby morza otrzymuje się błyszczącą odznakę. Wybranie tej opcji spowoduje utworzenie nowego zapisu gry. No tak, oczywiście. Co my tu mamy? Błogosławieństwa i cechy są wybierane losowo. Dostajesz to, co dostajesz i nie denerwuj się. O nie. Zagrożenia dają 100% więcej obrażeń, a krablingi mają 5% mniej zdrowia. O nie. Wszystko jest szybsze. Na poziomach nie pojawiają się jaja krabujące. Żadnego przełączania ról. Twoje kraby migrują automatycznie po określonej liczbie dni. O te dwa ostatnie. Myślę, że żadnego przełączania ról weźmiemy. No i nie wiem. Teraz wybieramy nowego króla. A czemu mam jakby samouczka? <laughs> A nie, bo to przecież wybieraliśmy zawsze jednego. Aha, teraz wybieramy jednego, tak? Tomato. <laughs> Tomatoa. <laughs> O. Który królem? No to ten z gwiazdkami zostanie. Święte jajo, tak. On idzie do jaja i zostanie. Przyspieszymy. I on zaczyna się wykluwać, a to jest nasz stary. No taki stary, że dopiero co się wykluł. Pomóż wykluć nowego i przywróć nowego. Ciekawa jestem, czy teraz ta rozgrywka poza tym będzie się jakoś różniła. O, przede wszystkim mamy tutaj pomoc w wspieraniu prawdziwych tutaj potrzeb w naszym życiu i tutaj drugie. Trzeba grać tylko po to, żeby dojść do tych miejsc. <laughs> Ale dobrze, moi drodzy, w takim razie to by było na tyle w tym odcinku. Zobaczyliśmy, jak wygląda koniec. Mamy jakieś urozmaicenie. Co to jest widok kolonii? A, możemy sobie widok kolonii jeszcze na tej planszy wziąć i pozmieniać nazwy. Mogę was znowu nazwać.
Zagramy sobie jeszcze, myślę, jeszcze jedną rundkę po to, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądało, jak się przejdzie z tą modyfikacją. Później na przykład będzie można wybrać dwie modyfikacje, albo też jak będzie wyglądał run, jak się to przejdzie. No myślę, że szybkie runy to są, nie? Ile nam to zeszło? 6-7 odcinków? 6 odcinków? 6 odcinków. No, może teraz pójdzie szybciej, albo wolniej. W każdym razie mam nadzieję, że się podobało i do następnego. Bye!